Dzień dobry.
Hmm, hejka!
E, dzisiaj nagrywamy ważny taki dla nas materiał i na przyszłość też do wspomnień.
I z ważnego miejsca.
I z ważnego miejsca w naszym domu, której jeszcze nie pokazujemy, ale pokażemy ją, jak już będzie dopracowana.
Z nowej przestrzeni. W detalach, tak, bo na razie jest jeszcze w rozsypce trochę.
Tak, chociaż już dużo jest. E, ale przyszedł nasz wymarzony, wyczekany, wyszukany
Wózek.
wózek, czyli pierwszy, pierwszy pojazd e, naszej Dzidzi.
Myślałem, że powiesz, że pierwszy ekologiczny pojazd.
<laughs> Trochę jest ekologiczny.
Napędzany siłą mięśni. <laughs>
A, no i chcemy Wam pokazać, jak my go jeszcze nie widzieliśmy, w sensie widzieliśmy go w sklepie, a przyszedł do nas w pudłach, więc pierwszy raz go razem rozpakujemy. No i zobaczymy, e, czy będzie Wam się podobał. E, Damian pewnie jak będzie montował, to da wszystkie specyfikacje i w ogóle, dlaczego podjęli, dlaczego ten, ale pokrótce będziemy trochę um, o tym opowiadać.
Myślałem, że powiesz, że... <clears throat> tak, tak, tak. Dlaczego ten?
Tak, Bluseusz?
Dobra.
Tak? Tak?
Tak, Blues uwielbia otwierać pudła, więc...
Więc myślę, że będzie zadowolony.
<laughs> Dobra, to lecimy.
To lecimy. Oto jest!
Tada! O.
<laughs> Blusek, co to jest?
Samo się, samo się wniosło, kliknęliśmy guz, guzik i samo się przyda.
Blusek, Blusek, co to za pudła tu przyszły? Zobacz. Co to przyszło? Chodź zobacz tutaj.
U, tu jest coś... To pudełko, to pudło było mega ciężkie. Nie spodziewałem się, że może tyle ważyć.
Zobacz.
Ach.
Blusek, co to jest?
Tu uwielbiasz otwierać paczki.
Ty lubisz paczki otwierać. Co to jest?
Tutaj mamy rączkę, zgaduję.
O, Blusek wszystko musi dotknąć.
Tak, Blusek jest tam, kontroler jakości.
Kontroler jakości, tak?
Dobra. Zakładam, że to...
Jakie koła!
Wow!
Co to zobacz?
Potężne.
Koła? Gdzie my będziemy tym jeździć?
Blusiu, to nie jest pojazd dla ciebie, niestety.
Ja wiem, że ty byś chciał, żeby to było dla ciebie.
Dobra, i kolejne pudło za, za operatora.
Ale... I jeszcze jedno koło.
Dobra, no tutaj mamy... Widzę, że wszędzie się chwalą certyfikatami jakiejś Unii Europejskiej.
Okej.
Także to jest ciekawe.
Okay. Jak się... Ciekawe, czy my poskładamy to całe Tetris.
No właśnie, na szczęście są duże elementy.
Właśnie.
I gdyby nie było, ja poskładałem tą właśnie szafę z Ikei sam, chociaż zajęło mi to dwa dni.
Komodę.
Komodę, komodę.
Komodę.
Zajęło mi to dwa dni, ale się udało.
I tutaj też...
A, to jest na deszcz. To może nie odpakowujmy tego.
To nie, to nie podpakowujemy. To jest pokrowiec na deszcz, gdyby ktoś się zastanawiał.
Ale cię ciekawi.
Dobra, o, tu już, tu już coś widać. Tu już coś się dzieje.
To już coś się dzieje. Dobra, kochanie, to w takim razie to dla operatora.
Tak. Dobra. Zacznijmy od tych rzeczy łatwych i przyjemnych.
Tak.
To ty możesz zaprezentować, bo
Tak. To jest przepiękna e, torba, która jest w zestawie. A w tej torbie są różne czary. Czary mary, ona tak wygląda.
czary mary.
Ten wózek jest z firmy Venicci.
Tak, i aktualnie ten model, który my mamy, bo jest wiele modeli, to ten model nazywa się Leo. Właśnie w takich kolorach.
Tak. Taki nam się podobał. Robiliśmy bardzo duży research i on ma wszystko, co jest potrzebne e, młodym rodzicom, żeby było e, wygodnie.
I tutaj będzie taka lista. Ta-da-da-da-da.
Tak, tak, dokładnie. Wygodnie i praktycznie. Um, więc tak, mamy tutaj tą torbę. Ona jest takim ślicznym um, breloczkiem w kształcie lwa.
Dlaczego ci się podoba ta torba? Spodobała ci się?
Bo jest taka poręczna, duża, miękka. Jest, w ogóle wózek jest w, uważamy, świetnym kolorze, bo z wózkami jest, nam się na przykład bardzo nie podobają wózki um, jakieś takie zdobione i kolorowe, typu z motylkami albo z miśkomiki.
Tak. Na przykład Cybexa.
Cybeksy nam w ogóle, myśleliśmy trochę o, o Cybeksie, no bo jednak to jest taki wózek, który jest często gdzieś w internecie polecany.
Natomiast pan, który sprzedaje wózki od wielu lat i naprawdę było czuć, że jest mega specjalistą, bo wiedział każdy detal, no to mówił, że Cybeksy bardzo dużo stoją um, po prostu na saporcie.
Tak, świetny był.
E,
Nie dają też takiego wózka zastępczego, więc rodzice są jakby często rozczarowani.
bardzo często się psują właśnie i długo trwa naprawa, więc
Ale nikt nam nie zapłacił za tą <laughs> reklamę.
nie, nikt nam nie zapłaci.
Kupiliśmy ten wózek za gotówkę, <laughs> bez żadnej zniżki.
Tak, tak.
Um, no i co? Jeśli chodzi o tą torbę, to tak, w środku ma jeszcze taki, um, taki, taki mały pojemnik też z tym logo na e, smoczek niby, ale można tutaj pewnie włożyć klucze.
Mały pojemnik. Ale w ogóle fajnie, bo ta torba jest taka, czuć jak, jak taka kurtka zimowa. Widać, że, że będzie taka solidna.
Tak, jest taka mięciutka, no i też właśnie a propos koloru, zależało nam na tym, żeby, no oprócz tego, że wózek, żeby był funkcjonalny, to też żeby był w takim neutralnym kolorze i to jest właśnie taki kolor ziemi, to jest taka przyciszona zieleń.
Tak.
Też w ogóle wszystko w pokoiku jest,
Wiem, że to wszystko zależy od filtra, jaki, jak to wy widzicie, na jakim urządzeniu, ale to jest tak, jak sobie wyobrażacie ziemię, to mniej więcej kolor ziemi.
tak, tak, kolor ziemi, dokładnie. W środku jest jeszcze Przewijak, taki, a też z takim motywem lwa. E, możemy wyrzucić z dwóch stron.
Możemy wyrzucić? O,
<laughs> W środku jest również, a to jest też genialne, bo to jest taka torba na zakupy.
o to, to nawet nie wiedziałem, że jest
Taka bardzo e, duża.
solidna, materiałowa.
Tak, pamiętam jak oglądaliśmy z Damianem, w sensie zwłaszcza ja, <laughs> e, Blues.
Blues testuje, testuje właśnie muślinowy kocyk, czy jest wystarczająco miękki.
To nie jest dla ciebie miejsce. <laughs> um, ale pamiętam jak oglądałam różne tutoriale, to strasznie chciałam, strasznie mnie ciekawiło, jak ktoś pokazuje właśnie te wszystkie rzeczy. I tutaj też jest ta, ta właśnie taka fajna torba.
Tak. Wszystko wygląda tak jeszcze bardzo solidnie, typu, że te zamki i szycia są takie naprawdę jak, ja to porównuję do kurtki, bo mi się kojarzy to z taką jak kieszenie do kurtki zimowej.
Tak, bardzo jest porządna. Tak.
Wszystko takie porządne widać, nie jest takie tanie, że tak powiem.
Tak, zdecydowanie. I jest długi pasek, zarówno do torebki, jak i on może służyć do tej torby na zakupy. To będzie chyba przypinane do wózka.
Tak, to będzie przypinane do wózka.
E, oprócz tego, tak jak Damian tam przed chwilą pokazywał, jest również um,
Pokrowiec na deszcz.
pokrowiec na deszcz, dokładnie.
Tak, zabezpieczający wózek, chociaż słyszeliśmy, że mało kto z tego korzysta.
Podobno, właśnie, podobno się z tego nie, nie, nie korzysta za bardzo. Jest jeszcze taka e, malutka kosmetyczka na rzeczy dziecka albo rzeczy rodziców. Um,
Dużo tak torba kryje.
dużo ta torba kryje.
I ma też dużo takich, yy, jak to się nazywa, komór.
Tak, właśnie chciałam pokazać, że dużo jest takiego miejsca. Są tutaj kieszenie. Tak jak Damian mówił, ona jest taka właśnie trochę jak kurtka. W środku jest, są takie duże kieszenie, małe kieszenie na butelki. A, no jest piękna.
No jest.
Po prostu.
<laughs> Co, Blusiu?
No, więc torba jest piękna, funkcjonalna. E, Przynajmniej z tego, co oglądaliśmy na różnych tutorialach. A Blues jest bardzo spragniony miłości, odkąd wie, że będzie dzidzia w domu, to
Tak. On jest jak człowiek po prostu, potrzebuje się przytulić, więc przychodzi się przytulić.
tak, dokładnie tak.
No dobrze, Blusiu, teraz, teraz chyba idziemy, skoro zajęliśmy się dodatkami, to teraz pora na wielki kaliber, czyli, czyli składamy.
Czyli składamy. A jeszcze chciałam powiedzieć, że ta torba i w ogóle ten wózek ma różne takie wykończenia mm, tłoczone i został zaprojektowany przez Kasię Sokołowską.
Tak, tą stop model, jak ktoś kojarzy.
Tak, i jurorkę.
Ju, jurorkę, tak?
I chcę powiedzieć, że, że pięknie to zaprojektowała, że, że ma świetny gust.
Tak, nie dość, że jest, wygląda to ładnie, estetycznie, ale też nie, przesad- nie jest przesadzone, a, a jednocześnie ten wózek, jak się próbowaliśmy go e, gdzieś tam, bo widzieliśmy, no to, no to był taki, wydawał się funkcjonalny bardzo.
Bardzo nam się... Tak, jest takie minimalistyczne, tak jak lubimy. I ma same dobre opinie, tak ogólnie jakby Damian dość duży research robił, więc
Tak.
No dobrze. Tutaj o, jeszcze mamy coś plastikowego.
Wow! Jeszcze coś?
Dobra. Tu jest książeczka, to chyba dla mnie. Tak.
To jak w Ikei, żeby złożyć.
Jak, jak się składa. Mam nadzieję, że się uda bez książeczki.
Dobra, mamy ten sprzęt.
Dobrze. Jeździmy, jeździmy już.
Tak się prezentuje mniej więcej spacerówka.
Tak.
Tak, tylko
Coś tutaj nie ten jeszcze.
my na pewno, to co jest też ciekawe, czego nauczyłam się na psychologii,
Tu się wysuwa.
to to, że mm, dziecko y, do tak drugiego roku życia gdzieś, y, a przynajmniej do momentu, kiedy samo y, nie wstaje i y, to jest, to powinno jeździć do w stronę rodziców, a nie w stronę otoczenia, ponieważ w stronę otoczenia um, tak jakby łapie wszystkie emocje wszystkich ludzi, a powinno łapać i uczyć się emocji tylko od rodziców w tym pierwszym etapie. Dlatego, dlatego myślę, Pysiu, że my spróbujemy od razu na głęboką wodę, czyli obrócić.
Obrócić. Tak? No dobrze. Z tego co pamiętam, to było dość, to było proste.
Dobrze. A jeszcze tutaj były takie,
Takie przedłużenia.
takie przedłużenia. O, jeszcze tu jest pasek.
A to nie było dodatkowo, że można było sobie dokupić?
Nie, nie, bo pan mówił, że będzie.
A.
A przynajmniej gdzieś powinno być.
O, w sekundę się zamieniamy, jak widać. Bardzo banalne, bo w niektórych wózkach w sklepie było nam bardzo trudno zamienić, podmienić, a tutaj było po prostu w sekundę.
Tak, zdecydowanie.
Jeszcze mają taki mechanizm, że, że no bo trzeba odczepić z jednej i z drugiej strony, żeby wyjąć fotelik, ale żeby można było to zrobić jedną ręką, jak się, jak się jest na zakupach z dzieckiem samemu, to się klika i to, to już trzyma, tak jakby jest już otwarte. Więc jak tu klikniemy, też już trzyma i można tylko wy- od razu wyciągnąć, idzie do góry całe, jedną ręką.
No i też nasz fotelik, który też pokażę, <laughs> jak przyjdzie. Dlaczego się zdecydowaliśmy na taki. Też właśnie tak wchodzi.
Tak, ale tutaj nie widzę tych, tych.
Fajnie. No właśnie, musimy dopytać, tak.
Musimy, musimy gdzieś poszukać, tak, tak. Może gdzieś w innym opakowaniu.
Dobra.
Co ma ten wózek fajnego?
Tak, rączka się wysuwa na pewno.
Rączka się wysuwa na pewno.
Jak ona się wysuwa?
Tutaj bo boczne chyba?
Ja jeszcze nie umiem.
A nie, tak. O.
A, najprościej, czyli tutaj się przyciska i trzyma tam, gdzie się chce.
Tak. Tak. Mam nadzieję, że to e, dobrze widać.
A, ja też. <laughs>
<laughs> Może, e, może ściągniemy, ponieważ to będzie nam potrzebne już na...
Tak, to, to pokażemy, jak szybko się ściąga. Klika się i tutaj sobie się trzyma dzieciuszka, ale w jednej ręce i pyk! Od razu się podmienia jedną ręką
I szybciutko.
i mamy to.
Dobrze, ekstra.
Gondola ma ten plus, że jest składana, typu, że można ją łatwo przewozić w samochodzie. Jest składana, jest taka cienka.
Tak.
No i co? Zakładamy ją, czyli do strony y, rodzica.
Tak. No i też bardzo prościutko.
I pyk! I już jesteśmy. I teraz tak, tu się podnosi.
Teraz tu, tu się trzeba coś za- zaczepić.
Tak. Ach, no nie tak łatwo.
A, jest.
Jednak.
Dobra. Teraz.
Chyba tu jest szersza, tam, nie?
Tak. Udało się. <laughs> To, co jest ciekawe, to też, że ta gondola jest dosyć szeroka i długa, więc też posłuży na dłużej i znaczy na tyle, na ile ma posłużyć.
Tak. Trzy minuty. Trzy minuty później.
Tutaj. Dobra.
Super.
Mamy.
Rączkę wyciągamy.
Mamy to.
I mamy... Oj. Tu jeszcze też nie wiem, jak się robi. Żeby to...
Chyba jakoś też się tam... O, jest.
O, klika się.
Tutaj jest taki piękny też śpiworek, który jest właśnie, służy na zimę i też jest takim motywem lwa, jest w zestawie.
Jest w zestawie.
Tu można go włożyć.
A i tutaj jest takie do zakrywania, tak?
Tak, tak, jest to gdzieś, tu. O, właśnie, to też jest takim motywem <laughs> lwa.
I to, to jest jakoś się tutaj po prostu zasuwa.
E, tak, i jeszcze...
A jest tutaj normalnie. Bardzo prosto, tak jak kurtkę się zasuwa.
Tak, to chyba też to.
Tak tu.
Czekaj.
Nie no, troszkę to potrwa, ale przyspieszymy.
O, jest, dobra.
Jest!
Nie jestem dobry w zamki, jak się okazuje.
Że pięknie. A to?
Jest, super.
To chyba tutaj jedno, a drugie?
Jedno jest tutaj, chyba, że można tutaj.
Nie, tu nie. A to?
A drugie...
Nie mam pojęcia.
To jest takie jakby skrzydło.
Na pewno jest jedno tutaj.
Tak, jedno tutaj może wydłuża ten, jak jest, jak jest słońce, to można wydłużyć. A drugie... A, bo to jest, a, bo to jest U V pięćdziesiąt.
To też U V pięćdziesiąt.
A, to też U V pięćdziesiąt. Czyli ma jakąś tutaj taką płytkę, jest twarde. To nie jest tylko materiał.
Tak. Tak.
Chroni przed U V.
Może w książce coś pisze.
Okej.
Zobaczmy.
Zobacz. A, to jest pewnie, drugie jest pewnie do spacerówki. Czyli jedno jest do tego, a drugie do spacerówki.
A, okej, to ma sens.
To ma sens.
Czekaj, jak to się... O tak. Z drugiej strony.
Tak, tak?
I wepnij. O. Wszystko jest właśnie takie bardzo funkcjonalne i...
Tak. A teraz najważniejszy moment, czyli tego też nie próbowaliśmy.
Czekaj, czy dzieci się podoba?
To też, ale jak się składa?
<laughs> A.
Jak, jak widzicie, wyciąga się w sekundę.
Tata będzie wyciągał.
I teraz tak, odpinamy torbę też, a do góry, to jeszcze nie umiem, dobra.
Do góry. Okej.
Mamy torbę out.
Mama bierze torbę.
I teraz powinno się jednym ruchem.
A, właśnie.
Czekajcie.
Tak jest. Na tym nam właśnie też bardzo zależało, bo chcemy podróżować.
O, i rączka się chowa, więc
Chcemy podróżować i też właśnie, żeby szybko i fajnie się do samochodu chował.
tak. Jak się rozkłada,
O.
o, w sekundę zakładamy.
I hop. Podobno sama kobieta jest w stanie to zrobić bez problemu, więc nie jest to skomplikowane. Czekaj, zobaczmy.
Jak macie jakieś pytania a propos wózka albo czegokolwiek związane z pojazdami dziecięcymi,
<laughs> To Damian jest prawie specjalistą.
ja, jest, ja jestem prawie specjalistą, mogę doradzić.
A już na pewno jest specjalistą w researchu, więc, e, więc na pewno ten, na pewno zrobi research dobry. To by było na tyle.
Tak, jak się sprawuje, to się dowiecie, bo my jeszcze sami nie wiemy, ale mamy nadzieję, że dobrze.
Tak, a na, na pewno damy znać. Ze spacerówki będziemy dopiero korzystać, z reszty rzeczy e, mamy nadzieję też. No i następnym razem już chyba yy, dzidzia będzie w wózku.
To do zobaczenia.
<laughs> Do zobaczenia, cześć!